Gromadzimy się w niedzielę wokół Pana Jezusa, przychodzącego do nas w Eucharystii, aby wielbić Boga, dziękować Mu i wypraszać potrzebne łaski. Obejmując modlitewną pamięcią Wincentego Witosa w sto czterdziestą szóstą rocznicę jego urodzin, składamy Najświętszą Ofiarę w intencji Ojczyzny i polskich rolników.
Dzięki Ci składamy, bo wielka jest chwała Twoja. Panie Boże, Królu Nieba, Boże Ojcze Wszechmogący, Panie Synu Jednorodzony, Jezu Chryste.
Wierzchosławice, mała ojczyzna Wincentego Witosa. To nie tylko miejsce sentymentalnych powrotów. Tutaj możemy zaczerpnąć coś konkretnego z historii życia tego wielkiego Polaka. Z historii, która tak mocno odcisnęła się na dziejach Polski. Czynimy to najpierw podczas sprawowanej wspólnie Eucharystii, która buduje wspólnotę wszystkich wierzących w Chrystusie, umacnia nas w jedności i dodaje nam siły na owocne przeżywanie drogi życia. W tych kategoriach pojmował również skarb otrzymanej wiary Wincenty Witos. Patrzył na świat oczyma człowieka wierzącego, człowieka żywiącego w swym sercu pokłady nadziei i emanującego uczynną miłością. Może wypływało to z faktu, Mocnego związku z ziemią, z rolnictwem, gdzie uprawa roli, zwłaszcza w tamtym kontekście, rodziła potrzebę medytacji, potrzebę obserwacji świata, dostrzegania potęgi stworzenia, a zarazem i Stwórcy, który powołał wszystko do istnienia.
Wieniec od narodu polskiego składa prezydent Rzeczypospolitej Polskiej pan Andrzej Duda.
dwa tysiące dwudziesty rok, rok stulecia wielkiego zwycięstwa nad bolszewikami, rok stulecia wielkiego państwowego sukcesu Wincentego Witosa przyniósł nie tylko satysfakcję, nie tylko był dobrym rokiem, ale przede wszystkim był tym rokiem, który będzie naszą ojczyznę przesuwał w kierunku takiego państwa, w którym wszyscy, we wszystkich warstwach społecznych, niezależnie od tego, na jakich terenach mieszkają, a więc także, a może przede wszystkim właśnie ci mieszkający na obszarach wiejskich, zwłaszcza tych, które do tej pory miały się gorzej niż reszta kraju, aby byli tymi, którzy oprócz wewnętrznego poczucia wolności i zewnętrznego, wewnętrznej świadomości życia w wolnym kraju, aby oprócz świadomości tego, kim są i głębokiego poczucia własnej godności, mieli także zadowolenie ze swojego poziomu życia, które pozwoli im troszczyć się również o inne, jakże ważne sprawy, które powodują, że możemy mówić, że żyjemy w nowoczesnym państwie i że jesteśmy nowoczesnym społeczeństwem. Tego życzę, a przede wszystkim szczęść Boże.
Jego rola w odzyskaniu niepodległości jest nie do przecenienia, obronieniu tej niepodległości sto lat temu tym bardziej, w tym wybiciu się Polaków na niepodległość, ale wielka też jest jego rola w wybiciu się polskich chłopów na godność, na tę godność, której często polskim chłopom odmawiano. To dzięki Witosowi Polacy, wszyscy Polacy mogli zobaczyć, że chłopi nie tylko mogą brać pełny udział w życiu państwowym Polski, ale że mogą w tym życiu państwowym przewodzić. To było, to był wielki przełom w tej świadomości politycznej, polskiej świadomości politycznej. To było zbudowanie tej godności polskich chłopów, polskich rolników.
Czy ta wizja Witosa była zawsze podzielana? Nie, nie była. W dwudziestym roku, kiedy odezwy, odezwa Witosa wzywała chłopów do walki, w ruchu ludowym była część lewicowa, P S L Lewica, która wprost nawoływała do oddania Polski bolszewikom, do niewalczenia z okupantem, z wrogiem, do rabowania plebanii, do mordowania ziemian. Kiedy Witos i jego współpracownicy położyli wszystko na jednej szali, bez kunktatorstwa, by walczyć o wolność, byli również tacy, którzy godzili się na dyktat Moskwy, na to, żeby Polska była niewolnicą Moskwy. Umierał dzień przed Wszystkimi Świętymi w czterdziestym piątym roku, nie wiedząc, czy z jego idei cokolwiek pozostanie w tej Polsce, która dopiero się wyłaniała po okropieństwach drugiej wojny światowej. I obserwowaliśmy, my to tylko znamy z historii, ale przecież i z przekazów rodzinnych, jak myśl Witosa, jak jego współpracownicy zostali zniszczeni, często fizycznie, w okresie powojennym. Fałszowane referenda, wybory, setki tysięcy chłopów w więzieniach, setki zamordowanych, tylko dlatego, że taką wizję mieli jak Witos silnego, niepodległego, wolnego państwa, w którym wolni, sprawiedliwie traktowani, równoprawni obywatele chłopi będą odgrywali ważną rolę. W pewnym sensie ci, którzy dwadzieścia parę lat wcześniej popierali bolszewików, również po wojnie zniszczyli etos ruchu ludowego, stając się kolaborantami władzy komunistycznej przeniesionej na sowieckich bagnetach.
Godząc się na upokorzenia polskich chłopów, na to, że stalinowscy prokuratorzy, sędziowie tych chłopów gnoili, zamykali w więzieniach i mordowali. Trzeba powiedzieć otwarcie, nawiązanie do idei Witosa dopiero zapoczął, nie, zapoczątkował, próbował to odbudować i odbudował niezależny ruch chłopski, z którego wyrosła Solidarność. Tu z zielonymi sztandarami do grobu Witosa przez te parędziesiąt lat przychodzili różni. Dopiero niezależny ruch chłopski, zapoczątkowany pod koniec lat siedemdziesiątych, z którego wyrosła Solidarność, nawiązał i nawiązuje do idei Witosa, do tego wszystkiego, co w jego polityce, w jego myśli politycznej, w jego ideach było najwartościowsze. Wolni chłopi w wolnym państwie, odpowiedzialni zarówno za wyżywienie, ale jak trzeba, to i dający krew w obronie tej swojej ojczyzny.
No i małopolskie.
To jest okolice, bo tak akurat Sandomierz.
I Sandomierz.